Cześć, dostaję sporo zapytań, jak tam retro szkoła. No to pokażę Wam dzisiaj trochę więcej. Chodźcie zobaczyć. No to wchodzimy. Zobaczcie, tutaj są podniesione drzwi. Zamówiłem wszystkie drzwi zewnętrzne i wewnętrzne, dlatego jest wykute i czekam, aż przyjdzie, żeby dopasować do futryny i wtedy dopiero będę mógł robić tutaj karton gipsy, tutaj karton gipsy, no i tak dalej. To samo podniosłem drzwi tutaj o 30 cm. Tu są bednarki. Na szczęście wygląda to gorzej, zdaję sobie sprawę, no ale to jest nieuniknione. Muszę czekać na futryny, na drzwi, żeby je obsadzić i dopiero będę mógł robić obróbki. Tutaj jadalnia mamy zagipsowaną, gotową, znaczy gotową, na pierwsze zaciągnięcie, tak? Będzie jeszcze drugie zaciągnięcie i gipsowanie całych ścian, sufitów. Więc tutaj to wygląda tak. Tutaj na razie jest burdel, więc nic się nie zmieniło. Są ściany, sufit pewnie będzie za tydzień lub dwa i też będziemy gipsować. Gipsowanie dlatego ja wiem, że powinno się gipsować dopiero wtedy, jak wszystko zrobię, ale mój pomocnik, czyli tata, jest w pracy często, więc ja musiałem sobie znaleźć jakieś zajęcie. Poza tym zależy mi na tym, żeby jak najszybciej to już było gotowe też, ponieważ nie mogę założyć grzejników i wołać hydraulików, żeby mi to ogarnęli, podłączenie i tak dalej. Więc korzystając z wolnej chwili, gipsuję. Tutaj z cegłą się nic jeszcze nie wydarzyło. Tutaj, zobaczcie, zacząłem szlifować schody. Używałem preparatów różnych, tych do ściągania farby, i szpachelek, i opalarki, i włosów murzyna, i to jest 5 godzin roboty. Dramat. Zostawiłem sobie to na później, może żonę zaprzęgnę, zobaczymy. Tu jest też zagipsowane. Zostało tutaj nad drzwiami, bo też dzisiaj wywaliliśmy tą futrynę i tu nie będzie drzwi. Ogólnie będzie zabudowa z karton gipsów. Kuchnia w większości zagipsowana, ale dzisiaj jeszcze kleiliśmy tutaj, więc <clears throat> jak wyschnie, to dzisiaj to zagipsuję do końca ściany. Sufit sobie pewnie zostawię na wtorek lub środę. Łazienka zaczęta, nieskończona, ponieważ stąd biorę wodę i ten kran jest taki, że trochę się chlapie, więc stwierdziłem, że zrobię to sam później, bo tak. Ale na razie sobie troszkę pozaczynałem wszędzie, żeby było wygodniej, żeby jak to przeschnie, dopiero będę leciał dalej. Chodźmy na górę.
Tutaj profile jakieś doszły, ale jeszcze nie ocieplone, nie przymocowane. Trochę czasu. W wolnych chwilach też robię sobie tutaj ścianki. No i korytarz, to samo. Czekam, aż przyjdą drzwi, żeby podnieść tą belkę górną na odpowiednią wysokość i dopiero <clears throat> obsadzać wszystko. Tutaj będą ościeżnice regulowane i już je mam, więc zacząłem coś tam działać i myślę, że za tydzień tu już ościeżnice powinny powędrować. No i wtedy kombinowanie, jak tutaj podcięliśmy, kombinowanie jak to wszystko spasować ładnie, żeby wyglądało. Podcięliśmy o 3 cm legary. One miały 14 na 14, więc stwierdziłem, że jak każdy tam o 2-3 cm podetnę, to się nic nie stanie, a będzie szerzej. Więc dzięki temu będą tu drzwi nie przesuwne, tylko normalne, zwykłe 70. Tutaj już była ta ściana gotowa, jak widać już płyta stoi oparta, druga tutaj, ale przez te drzwi trzeba było ją ściągnąć. Łazienka też częściowo zagipsowana. Tutaj na tym mi zależy, ponieważ na wszystkim mi zależy, wiadomo, ale tu będę robił hydroizolację, więc chciałbym to zrobić w miarę szybko, żeby ta hydroizolacja, no żeby to już po prostu było gotowe, ale czekam cały czas, aż tata będzie miał trochę więcej czasu i żebyśmy zrobili profile do skosu tutaj, bo tak naprawdę w karton gipsach to został tylko sufit tutaj, korytarz, przepraszam, tutaj skos, no i dolny korytarz i sufit w salonie. Idziemy dalej. Tutaj nie wiem, czy się coś zmieniło. Nie zagipsowane jeszcze. Powoli to idzie. To gipsowanie też nie jest takie hop siup, żeby to zrobić w 5 minut i zapomnieć. Tu leży ościeżnica. Tu ściski, rozpieraki do ościeżnicy. Parapety kupione, jeszcze nie przymocowane. Na wszystko braknie czasu, ponieważ to się mówi, że dzisiaj wolne, to sobie zrobimy to, to, to i to, a docelowo wychodzi tak, że jest zrobione tylko to, czyli jedna rzecz. Tu sobie z resztek gipsu wszystkie wkręty już zrobiłem. Zacząłem gipsować.
Narożnik. Ale zaraz będę szedł dalej. Samolot jakiś leci. <clears throat> No i tak to wygląda. Kiedy przewiduję koniec? Nie wiem. Czekam na urlop, wtedy tutaj nadgonię, bo to oczywiście będzie kolejny rok, gdzie mam nadzieję, że wyślę żonę z dzieciakami, czyli z jednym dzieckiem na wakacje, a ja tutaj będę rzeźbił, bo jest co robić. Oczywiście tu już sprzątałem wszystkie rzeczy, ale osoby, które mi pomagały, przerzucają. No a nie będę, jak ktoś mi pomaga bezinteresownie, to nie będę mówił przecież, że o, posprzątaj po sobie. Sam muszę zapieprzać 5 razy to samo pomieszczenie, taka jest prawda. No i spoko, takie życie. Do karton gipsów używam taśmy amerykańskiej. To jest narożnikowa akurat. Ją się gnie. Podobno lepsza, ale tego nie wiem. A tutaj używam płaskiej, w sensie też taśmy amerykańskiej, chyba że gdzieś mi mniej zależy, żeby to było widać, typu jakaś komórka czy coś, no to wtedy używam siatki, no bo taniej, jakby nie patrzeć. Taśma amerykańska, nie wiem, zamówiłem ostatnio 80 metrów chyba tej do łączenia płyt, no to zapłaciłem, nie wiem, około 300 zł chyba. A to narożnikowa jeszcze gorzej, ale na szczęście mam jeszcze ze 100 metrów. Jakoś to leci. Tutaj już mi gips wysechł oczywiście, więc zaraz będę rzeźbił dalej. No tu poczekam, aż stwardnieje i te narożniki od razu ten nadmiar oczyszczę. No i tak to wygląda. <clears throat> Co dalej? Mam nadzieję, że do połowy tego roku się z tym wyrobię. No i co? I potem się wezmę za taras, który jest tu. Na poddziałce jest taki burdel, że hej, bo stawiali butle z gazem. A mi szkoda czasu obecnie, żeby to sprzątać, bo jest dom do robienia. A tam będę stawiał, jak widzicie, jest wykopane pod fundament. Będę dostawiał taką wiatkę na samochody. Mam nadzieję, że na 5 samochodów się uda, bo mam ich jeszcze trochę więcej i żeby było sobie gdzie coś porobić. Przepraszam, łapą zasłoniłem. Co dalej? No chyba z grubsza wam pokazałem, jak to wygląda. Tu oczywiście to deskowanie będę wymieniał.
I to też myślę, że jutro to zrobię, bo to trzeba zrobić, żeby już folią zabezpieczyć. Od góry będzie wełna dawana, żeby to poddasze, które jest tutaj, strych tak zwany, żeby to ocieplić. No i z tej strony pójdzie tylko folia wiatroizolacyjna, żeby takerem przyczepić, oczywiście oczyszczenie tego i profile. I lecimy, tylko że czekam, aż zrobię ściany i wtedy dopiero zacznę sufit. Więc na ten moment, dopóki nie przyjdą drzwi, to mogę robić tylko profile, płyty i gipsowanie. A potem tutaj, no bo nie wiem, na jaką wysokość podnieść te. Myślę, że 2,08 chyba tak jest napisane, ale ja wolę fizycznie je mieć i zobaczyć, niż potem sobie wszystko rozbierać i pluć w brodę, żeby to zrobić. Zacząłem, zobaczcie, szczotką drucianą trochę czyścić te cegły, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie, bo chciałbym je zeszlifować troszeczkę. Znaczy nie zeszlifować, tylko oczyścić i wypełnić nową fugą wszystkie te cegły, a jest ich trochę, jak widzicie. I tutaj zrobić takie odcięcie na równo ze schodami. Tutaj drewniana taka maskownica, która idzie do końca. No i tak to wygląda. Plany są jak zwykle ambitne, a rzeczywistość jest rzeczywistością. No ale co zrobić? Ten pokój już chyba całkiem nieźle wygląda, co? Co myślicie? Jest sporo roboty. Tutaj opuściliśmy sufit na 3,10, było 3,50, więc 40 cm trochę poleciało i co? I będzie sporo szlifowania, ale dla mnie szlifowanie to czysta przyjemność. Przy tych robotach, co były wcześniej, to będzie naprawdę przyjemnością. No dobra, myślę, że za jakieś 2 miesiące Wam pokażę, co się ruszyło dalej, bo tu się codziennie coś rusza, tylko dużo rzeczy nie widać. Niestety takie są remonty, że robi się coś cały dzień, co by się mogło wydawać, że będzie trwało godzinę. Dzięki wielkie.